Siemanko, tutaj Dreddy z ekipy To ja go tnę i dzisiaj zabiorę was po raz kolejny na wycieczkę po kontynencie Korvaire i po świecie Eberronu. A tym razem będzie to kolejne państwo, które powstało po porozumieniu w Thronehold, a będzie nim Breland. Po zakończeniu ostatniej wojny Breland jest jednym z najpotężniejszych narodów w Korvaire. Posiadając dużą populację i całkiem obfite zasoby, Breland przoduje na kontynencie w przemyśle. Briliszowie są znani ze swojego pragmatyzmu i niezależności. Brakuje im dyscypliny, karnów i wiary tranów, ale przodują w znajdowaniu innowacyjnych rozwiązań problemów. Briliszowie mają również talent do intrygi podstępów. Otóż Mroczne Latarnie Króla to jedna z najlepszych agencji wywiadowczych w Korvaire. Rywalizują z nią tylko dom Pierlan i Zaufanie z Zilargo. Ciemną stroną tych zdolności jest silny cynizm, który pozwala na rozkwit przestępczości i korupcji w miastach i świątyniach. Suwerenny zastęp jest dominującą religią Brelandu, ale ogólnie Briliszowie nie są tak pobożni jak obywatele innych nacji. Król Boranel il Vainar rządzi Brelandem we współpracy z wybranym parlamentem. Boranel jest popularnym przywódcą, wsławionym za swoje wyczyny podczas ostatniej wojny, ale jego dzieci muszą się jeszcze wykazać, a rosnący ruch opowiada się za porzuceniem rządów królewskich, gdy Boranel odejdzie. Tym sposobem możemy przejść do ciekawych rzeczy o Brelandzie. Szar jest największym miastem w Korvaire. Niemalże naród w sam sobie. Miasto wież jest tak naprawdę centrum handlu i intryg. I będzie o nim osobny materiał, bo to jest tak obszerny temat. Klan Boromarów jest najstarszą i najpotężniejszą organizacją przestępczą w Brelandzie. Niziołczy przywódcy utrzymują więzi z równinami Talenty. Inne godne uwagi organizacje przestępcze to potwory z Dusk i dom Tarkanan. Taki sojusz zabójców i złodziei z aberracyjnymi smoczymi znamionami. Główne miasta Brelandu są bardzo kosmopolityczne. Ze względu na bliskość Droamu, miasta Brelandu zawierają więcej potworów. Ogrów, orków, goblinów, a nawet sahuaginów, harpii i gargulców. Nie znajdziecie ich nigdzie więcej niż w innych pięciu narodach. A co jeżeli chcecie zrobić swojego Brelandczyka? To wtedy podczas tworzenia Brilisha warto, jak w poprzednim materiale, rozważyć trzy rzeczy. Nieco podejrzane. Wielu Briliszów ma luźne relacje z prawem. Nawet jeśli jesteś bohaterem, możesz mieć niewątpliwe powiązania lub przyjaciół w niskich sferach. Pochodzenie, takie jak przestępca, szpieg lub szarlatan, mogą odzwierciedlać te tendencje niezależnie od twojej klasy. Możesz być również bohaterem ludowym, który kwestionuje prawa, by chronić niewinnych, lub artystą grającym w każdej, nawet najpodlejszej spelunie w Sharn. Jesteś innowacyjny i niezależny.
Znajdź własną ścieżkę w świecie, nie podążaj jedynie za ustalonymi tradycjami. Jako duchowny możesz rzucić wyzwanie swojemu kościołowi i podążać za własnymi boskimi objawieniami. Jako czarodziej możesz poszukiwać nowych technik lub próbować rozwikłać jakieś zapomniane sekrety. I na koniec fajnie, gdybyś był praktyczny. Niezależnie od tego, czy chodzi o modę, jedzenie czy rozmowę, Briliszowie są zazwyczaj pragmatyczni. Po co wydawać fortunę na wyszukany posiłek, gdy wystarczy coś prostego? Jako Brilish używasz dowolnego narzędzia do wykonywania pracy i nie widzisz potrzeby na jakiś zbędny przepych. W końcu komu to jest potrzebne? No i czas na miasta i miejsca do odwiedzenia. Poza wspaniałością Sharn, Breland jest gospodarzem szerokiego spektrum innych cudów. Pierwszym będzie Argont. Unosząca się forteca Brelandu, Argont, jest jednym z cudów ostatniej wojny. Produkt pomysłowości rodu Kanid i brelandzkiej myśli przemysłowej. Argont jest największą machiną wojenną, jaką kiedykolwiek zbudowano. To ruchome miasto jest domem dla tysięcy żołnierzy. Obecnie Argont patroluje obrzeża Mournland, a jeśli dojdzie do wzrostu napięć z Dram lub Dargum, forteca może zostać przemieszczona w celu wzmocnienia zagrożonej granicy. Jako żołnierz lub szpieg z Brelandu mogłeś przez pewien czas służyć na pokładzie Argont, zanim jakiś incydent doprowadził cię do zostania poszukiwaczem przygód. Black Pit, czy też tłumacząc czarna dziura. Potężna przepaść w górach Black Cap, czy też Czarnej Czapy, ma ponad milę średnicy i opada poza granicę wzroku. Mówi się, że jest to wejście do otchłani Khyber, a w jaskiniach o podziurawionych ścianach żyją ohydne stworzenia. Pobliska wioska, również znana jako Black Pit, mało oryginalnie, zapewnia przystań dla dezerterów i innych przestępców, a także całkiem prężnie działający czarny rynek. Jeśli masz podejrzanych przyjaciół, prawdopodobnie słyszałeś o reputacji czarnej dziury jako miejsca, w którym można po cichu zniknąć. Podobnie, jeśli masz powiązania z mrocznymi latarniami króla, wiesz, gdzie znaleźć najgorszych przestępców Brelandu. I teraz miejsce dość unikalne. Nowe Cyre. To, co zaczęło się jako obóz dla uchodźców, dość dynamicznie przekształciło się w borykające się z trudnościami miasto, przyjmujące tysiące cyrańskich uchodźców. Książę Orgew, to imię jest najgorsze chyba, z jakim się spotkałem przy tym systemie, sprawuje władzę w Nowym Cyre, uważając się za króla na wygnaniu. Choć zasoby są ograniczone, Nowe Cyre pozostaje symbolem nadziei dla wielu uchodźców. Jest ono również ostatnim przystankiem dla tych, którzy są zdeterminowani, by odkrywać Mournland, czy w sumie warto by przetłumaczyć opłakane ziemię. Sharn. Tak jak mówiłem o Sharn, zrobię osobny odcinek, bo aż prosi się o zagłębienie w jego poszczególne warstwy. Na ten moment warto wiedzieć, że to wielopoziomowe miasto, w którym prawo i chaos tańczą na ostrzu noża.
Nigdy nie zyskując przy tym żadnej przewagi. Vatirond. Przez całą ostatnią wojnę to miasto było oblegane przez armię Strain, Sair i Karnat. Mieszkańcy Vatirond wciąż żywią urazę do tych bliskich sąsiadów. Jednak ostatnio ich uwaga jest skupiona bardziej na Mournland. Bezimienne horrory zaczęły się wślizgiwać do Brelandu ze wschodu w zastraszającym tempie, a żołnierze i poszukiwacze przygód stacjonujący w Vatirond są zwykle pierwszymi, którzy muszą stawiać czoła takim zagrożeniom. Broad. Zbudowana po obu stronach wyjącej rzeki w punkcie, gdzie rzeka rozszerza się, ta rodowa siedziba władców Brelandu uwodzi odwiedzających swoimi wysadzonymi drzewami alejami, eleganckimi mostami zwodzonymi, czystością i swobodną atmosferą. Położony na skalistej wyspie pośrodku rzeki, otoczony wojskowymi dokami, koszarami, leży zamek Broken Blade, czy też Złamana Klinga, który jest surową fortecą króla. W przeciwieństwie do jego przyjaznego oblicza, Broad rzuca mroczne cienie, a wiele dzieje się po cichu za zamkniętymi drzwiami. Nieobecność żebraków i włóczęgów na ulicach może również budzić podejrzenia, że Broad stawia mocno na pozory. Mroczne latarnie króla są tutaj zawsze czujne, a nowo przybyli, którzy chcą się źle zachowywać, zwykle znikają dość szybko i bez żadnych hałasów. Dla Brelandu ostatnia wojna była nieustannie zmieniającą się plątaniną wrogów i sojuszników. Breland walczył z Aundair, Sair, Karnat, Train, a no i w różnych momentach wojny także z Dargum i Droa. Konflikty te sprawiły, że wielu Briliszów przyjęło cyniczne spojrzenie na świat, poczucie, że nikomu nie można w pełni ufać i że ludzie muszą sami sobie radzić. Jako postać z Brelandu możesz mieć na pieńku z każdym innym narodów. Jest to zrównoważone silną wiarą w prawa i godność humanoidów, przekonaniami, które zmotywowały Briliszów do udzielenia schronienia większej liczbie cyrańskich uchodźców niż jakikolwiek inny naród. Główne miasta Brelandu goszczą znaczną liczbę uchodźców, zarówno Cyranów, jak i Briliszów z wiosek utraconych podczas ostatniej wojny. Zwiększyło to niestety ogólny poziom ubóstwa i desperacji oraz przyczyniło się do znacznego wzrostu przestępczości. Południowe miasta, w tym Broad i Sharn, ucierpiały stosunkowo niewiele podczas ostatniej wojny, ale północny Breland mocno ucierpiał. Miasto Vatirond wciąż naprawia szkody wyrządzone przez ataki Train, a wiele północnych wiosek albo odbudowuje się, albo są po prostu opuszczone. Pomimo tych trudności Briliszowie pozytywnie patrzą w przyszłość. Serce Brelandu jest tak silne jak zawsze, a obywatele wierzą, że gdyby wojna by zaczęła się jutro, to Breland by zatriumfował.
I to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek i dacie znać, czy chcielibyście może coś, żeby się dodać do tej serii, chcielibyście usłyszeć jakieś dodatkowe informacje o tych krainach. Tymczasem ja się z wami żegnam. Bardzo dziękuję wam za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie wybierzemy się do kolejnego z królestw. Do zobaczenia. Cześć.